Na czym polega kosmiczny grzech? E, ogólnie jest ta znana historia o Adamie i Ewie, historia biblijna. Nie będę mówił o tym, ale będę mówił o tym. Tylko nie będę mówił językiem religijnym o tym, ponieważ jest to oszustwo, mówienie o tym w sposób religijny. Jest to bełkot, z którego nic nie wynika ostatecznie tak naprawdę. Natomiast musisz zrozumieć, że ta opowieść o Adamie i Ewie to jest jedynie religijny bełkot. To, o co chodzi, to chodzi o ukryte znaczenie, które kryje się za tą opowieścią, które możesz dostrzec również w różnych innych tradycjach, systemach filozoficznych i duchowych z całego świata. Więc kosmiczny grzech polega na tym, że zostaje złamane prawo moralne. Czemu kosmiczny grzech? Czemu jakby tutaj stworzyłem takie wzniosłe nazewnictwo, wzniosłą terminologię? Ponieważ <laughs> jeżeli ktoś zagłębi się w badanie prawdziwej, zakazanej przeszłości, historii na temat powstania człowieka, dojdzie, jeżeli pójdzie wystarczająco głęboko ze zrozumieniem tej wiedzy, do zrozumienia tego, czym jest kosmiczny grzech. Ten kosmiczny grzech ma związek ze światem materialnym, natomiast nie chodzi tutaj tylko o to, chodzi tutaj po prostu o czynienie zła, zrobienie tego, co yy, złe, czyli mówiąc w skrócie, chodzi tu o wyrządzenie drugiej istocie żywej szkody. I teraz to, co ja tutaj mówię w tym materiale, to w ogóle nie jest nic, to jest zero. <laughs> Ponieważ ja nawet nie wyjaśniłem, o co chodzi, bo nie da się, jest to zbyt głęboki temat, żebym ja w tak krótkim materiale mógł go wyjaśnić. Po to odsyłam Cię do moich bardziej obszernych materiałów i musiałbyś mnie śledzić w przyszłości również, ponieważ będę przekazywał te wszystkie informacje również w przyszłości krok po kroku. Już przekazałem dużo ciekawej wiedzy o duchowości, więc <laughs> o czym ten chłop gada, nie? Wariat. Wariat. Więc zapraszam Cię do mojego podcastu. Kończymy to, nie?